No. Ciekawe, czy one kwitną na święta dopiero, czy jak to jest?
Ciekawe.
Wiesz, mama już rozmieniła, także mama mi...
Trzeba było jakieś stroje świąteczne wziąć. <laughs>
Kanabis.
Chodź się rozglądniemy. Dobre. No strasznie słodkie, ale dobre.
Jedziemy za, na plażę Las Canteras e, zobaczyć szopkę rzeźbioną z piasku. Zapraszamy.
Tak wysoko jest. Edek.
Nie ma żadnej
Trzeba znaleźć. Duża plaża. No to nie, musimy znaleźć, gdzie może być. Idziemy. Piasek jest. Ty lubisz piasek, tak? I plażę. Jesteś małym plażowiczem, Minio?
Mm. Ale chodź zobaczyć.
Mm. Jakieś rybki, jakie tu żyją.
Hmm.
Mm. Playa Grande, Playa Chica. Dotarliśmy pod szopkę. Idziemy zobaczyć do środka.
Bo pan chyba miał
No. Wózkiem można ten. Ła, but.
O i barra, to jest ta oliwa.
No, może sponsorzy.
Chyba ten ktoś to miał duży talerz.
No.
Bo patrz. Widzisz?
Wow. No i to wszystko z piasku.
O matko.
Duże to, nie?
Duże. Chyba to, chyba to musiał dużo, dużo dni robić.
No raczej to może, wiesz, już zaczął dawno, dawno.
Temu.
Patrz, jakie, jaki tutaj śmieszny ten fontanny. A tu jaki ładny anioł.
Czemu nie ma fontan?
Nie wiem.
Bo zabrakło wody.
Jaki osiołek nawet ma ten. Nie?
No i Pan Jezus.
No i
Pan jakiś pan i pan. Pan i pan. To tam jest na pewno bardzo, bardzo duży talerz.
tak.
Wiesz?
No.
Ale ten ktoś to chyba miał bardzo, bardzo duży talerz. Ja nawet ludzi zrobił. Domy.
Takie osioła.
No to chyba trzech króli, wiesz? Noszą dary.
No.
Złoto, mirrę, kadzidło.
No.
O, a tutaj pan chyba jeszcze coś buduje.
Skrzynie. Co? No.
Nie, to pan podlewa. O, jakie ten! <laughs>
Hyundai Ionis jest sponsorem.
Sponsor. <laughs> Zdjęcie. Zwiedzanie wystawy jest darmowe, opłacało się przejść kawałek. Nawet można z wózkiem przejechać, jest wyłożone takim chodniczkiem. No i no naprawdę, są, detale wszystkie są tak zachowane, no i no, pan tam nawet widać na filmiku, jak jeszcze coś tam dorabiał na kolejne rzeźby. Radziu już wziął ziemniaczka, pyszny. Mm. Bułeczka tam jest, ale dobra, to może najpierw ośmiornicę.
No tu na talerz, na talerz daj.
Ja zabiorę. A to? Mama to?
Jak wam smakowało jedzenie?
No, ośmiornica dla mnie była taka, że lepszej nie jadłem jeszcze nigdy, a zjadłem już parę ośmiornic. Nawet ta z Hari, niestety.
Została zdetronizowana.
Tak, to dlatego, że, że po prostu była odgrzewana, no.
W sumie tak, bo żeśmy wtedy tyle zamówili, <laughs> żeśmy...
No tak, no tak jak tu, to też byśmy tą rybę odgrzewali, no.
Tak, zamówiliśmy ile?
Była, byłaby powtórka z rozrywki, no.
Trzy dania główne, e, dwie przystawki, z czego przystawka ośmiornica, no to <laughs> była praktycznie pół ośmiornicy.
No i jedną, i dwie przystawki, nie? Tak. No bo ja sobie tak policzyłem, że, że, że ja zjem jedno danie główne, yy, że ty zjesz drugie, no i dzieci na pół, nie?
To jest... Ja drugie i dzieci na pół i plus przystawki.
Tak, i plus, no, a w zasadzie każde z tych dań to było takie, że, że to prawie dla dwóch osób, no. E, I tak najlepsza restauracja z wszystkich. Gdzie byliśmy do tej pory? To jest czwarta, tak?
Czwarta, tak. No w każdym razie polecamy.
Ale jedno, co mnie najbardziej zaskoczyło, to to, że ciężko przewidzieć, jaką porcję się dostanie, bo w jednej restauracji jest jakby e, cena niska, jest malutka porcja, w innej jest cena wysoka i też jest malutka porcja, a w tej jest cena niska i jest duża porcja. <laughs> Także wszystkie ceny są raczej podobne, tylko kwestia porcji, jakiej się dostanie.
No i smaku.
No i wiadomo, no, natomiast kalmary też były obłędne. No, no oprócz tego, że no, trochę był taki posmak grilla brudnego, ale...
<laughs> Może to kwestia tego, że no duży ruch dzisiaj był bardzo. No może też przez to ludzie wiedzą po prostu, gdzie się stołować. No i też przypadkiem w sumie znaleźliśmy.
No,
Szukaliśmy czegoś w drodze do Arucas.
no widać było, że to raczej miejscowi, a nie turyści.
Tam całymi rodzinami przyjeżdżali.
A w ogóle menu było tylko po hiszpańsku i angielsku, więc a nie że we wszystkich językach świata oprócz polskiego.
Dokładnie.
To.
O, chyba już jesteśmy
No od...
Jesteśmy w Arucas, co prawda tylko przejazdem, trochę długo nam zeszło w restauracji i w Las Palmas. Jest taki piękny kościół, a podziwiamy go z samochodu. Jeszcze byliśmy na churrosach, znaczy byłyśmy z Laurą po churrosy i po kawkę.
Kolejny i kolejny.
A żabki.
Ej, to jest chyba terror.
To jest teror. O tam jedź prosto, da się? Nie, nie da się.
Nie da się. To jest klimacik. Jeszcze wybiera?
Mm. O. Kuku.
Nie ma tata czasu.
No widzę.
Ma piątki.